Dzień dobry, witam Was po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. I słuchajcie, ja co prawda nie jestem wielkim fanem akcji na zasadzie podsumowanie roku, ponieważ no, nie będę Wam tutaj wpierdzielał piłki, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym to było super, hiper, ekstra, ale w dwa tysiące dwudziestym drugim to będziemy lecieć jeszcze grubiej. No nie, ja uważam, że za zmianą daty w kalendarzu magicznie nic się nie zmienia, a wszystko to, co robimy, to jest pewnego rodzaju proces, który zwłaszcza widać w dłuższej perspektywie czasu. W każdym razie w zasadzie Trofeo jest dosyć młodą marką, która ma niby dwa lata, ale jednak trochę mniej, ale jednak trochę więcej. Więc w zasadzie nowy rok to jest też taki dobry okres, żeby to wszystko w jakiś sposób tam, e, może nie podsumować, ale nakreślić, e, co się, co się wydarzyło w ostatnim czasie i w jakim kierunku idziemy, zwłaszcza że dzieje się i to w zasadzie, no tak myślę, że całkiem, całkiem sympatycznie, e, jeżeli chodzi o jakiś nas, nasz rozwój. E, Więc wsiadamy do Dodge'a, który stoi za mną, który już czeka rozgrzany, no i po drodze pogadamy sobie o tym, co to się wydarza. Trofeo miało ruszyć już w dwa tysiące dziewiętnastym roku, natomiast z racji tego, że chcieliśmy wszystko bardziej dopracować przed oficjalnym startem, no to zaczęło się tam coś pomału dziać dopiero w styczniu dwa tysiące dwudziestego. E, oficjalny start tak naprawdę miał być w okolicach moich trzydziestych urodzin, czyli w marcu dwa tysiące dwudziestego. Natomiast co się odpiermandoliło w marcu dwa tysiące dwudziestego, to wszyscy doskonale wiemy. E, także tak naprawdę gdzieś tam to wszystko zaczęło banglać dopiero w okolicach e, wakacji dwa tysiące dwudziestego. Natomiast, e, słuchajcie, ciężko byłoby tak naprawdę wszystko podsumować, podliczyć, jeżeli chodzi o początki jego działa, początki działalności, bo e, na początku też bardzo dużo rzeczy się uczyliśmy, popełnialiśmy dużo błędów i tak dalej, i tak dalej, więc e, żeby, jeżeli chodzi o podsumowanie jakiekolwiek, to może skupmy się po prostu nad tym ostatnim roku. Myślę, że będzie to e, bardziej wymierne. E, I tak, jeżeli chodzi o dwa tysiące dwudziesty pierwszy, no to słuchajcie, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym dołączyły do nas, dołączyło do nas, można powiedzieć, pięć nowych samochodów, z czego jeden to była nasza siódema, samochód projekt E trzydzieści osiem siedemset pięćdziesiąt i. Więc można powiedzieć, że takich samochodów stricte na najem jest, dołączyło cztery. cztery. I słuchajcie, tak jak mówię, ja nie będę wam tutaj teraz mówił, że, że jak w zeszłym roku było cztery, to w tym musimy zrobić osiem, żeby było dwa razy mocniej, bardziej i tak dalej. Pierdzielenie. Ogólnie oczywiście są jakieś tam założenia i plany, natomiast jak wyjdzie, to wszystko, wszystko tak naprawdę wyjdzie w pranie. Z takich ciekawych rzeczy i liczb, które mogę wam powiedzieć, które udało się gdzieś tam wyliczyć, to w dwa tysiące dwudziestym pierwszym na wszystkie nasze samochody, czyli na Zakup, na wpłaty własne, raty, ubezpieczenia, serwisy przede wszystkim i tak dalej, i tak dalej. Wydaliśmy, uwaga, sześćset czterdzieści dziewięć tysięcy złotych. Jeżeli by odjąć od tego siódemę i tam jej koszty serwisów i tak dalej, no to wychodzi sześćset jedenaście tysięcy złotych, bo ten samochód siódema tam wyniosła trzydzieści osiem tak naprawdę. Zakup plus serwisy, zrobienie wnętrza i tak dalej. Zresztą ja wam lecę cały czas film, jeżeli chodzi o tą siódemę, co tam się aktualnie dzieje. Także za czas jakiś na pewno zrobię taki materiał, bo wypadałoby w końcu. Natomiast no, ponad sześć stówek pykło, jeżeli chodzi o e, właśnie koszta takie eksploatacyjne. Jeżeli chodzi o pozostałe liczby, no to słuchajcie, naszą grupę Trofeo Entuzjaści Motoryzacji, na, na którą jak zawsze wszystkich gorąco zapraszam, e, dołączyło już e, w zeszłym roku ponad tysiąc dwieście osób, także naprawdę zacnie. E, jeżeli chodzi o ten kanał na YouTubie, mój w, dołączyło was w zeszłym roku osiemset szesnastu stałych widzów e, i wygenerowaliście sto pięćdziesiąt bodajże siedem tysięcy wyświetleń, e, co uważam, że jest naprawdę bardzo fajną liczbą, jak na tak mały kanał póki co. E, I przede wszystkim był tam bardzo wysoki watch time, co było, co bardzo miło mnie zaskoczyło, bo widać, że po prostu chcecie oglądać te materiały, co mnie cieszy, bo w sumie całkiem fajnie się to robi, sprawia mi jakąś frajdę, a ja też mam jak gdyby pomysł na to, jak to wszystko dalej rozwijać. I słuchajcie, właśnie jeżeli chodzi o jakieśkolwiek plany na te dwa tysiące dwudziesty drugi, to tak jak wam wspominałem, nie chodzi o to, żeby teraz przebijać się z samochodami, jeżeli chodzi o liczbę i tak dalej, że musimy teraz koniecznie mieć tego nie wiadomo jak dużo. Bardziej o to chodzi, żeby rozwijać fajnie to, co już mamy. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku wpadł mi na, do głowy taki pomysł, że jako fajnie nam się współpracuje i z chłopakami z Vintage Customs, i z chłopakami z Kurkosky Detailing, to wpadłem na taki genialny, szalony plan, żeby zrobić, żeby znaleźć jakąś fajną miejscówę dla nas wszystkich, abyście wy mogli przyjechać i na przykład oddać swoją furę na detailing, czy na serwis, e, nie wiem, olejowy, czy na zrobienie wydechu, e, czy na, e, czy wynająć po prostu swój samochód i e, zostawić nasz samochód i zostawić swój, na przykład właśnie oddać go na mycie, czyszczenie, P P F i tak dalej. Wszystko chciałem zebrać do kupy. Natomiast okazuje się, żeby znaleźć takie, taką miejscówę w Katowicach, to są gigantyczne pieniądze, jeżeli chodzi o najem, albo jeszcze bardziej gigantyczne, jeżeli chodzi o zakup. No i też jest problem z dostępnością działki, działek, więc no niestety pomimo tego, że szukaliśmy cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, e, takiej miejscówy nie udało się znaleźć. Natomiast e, jako że, tak jak wspominałem, z chłopakami wszystkimi nam się bardzo fajnie współpracuje, udało nam się znaleźć tak naprawdę e, warsztat, więc zacieśniamy naszą współpracę z chłopakami z Vintage Customs.
Tu, gdzie tak aktualnie jesteśmy, w Rudzie Śląskiej, pewnie w którymś z kolejnych wideo wam pokażę, ponieważ sytuacja wygląda tak, że jest warsztat, który prowadziło małżeństwo przez trzydzieści dwa lata, poszli na emeryturę, no i po prostu odstąpili to, więc będzie tutaj miejscówa, w której, w której, do której będziecie mogli przyjechać, wynająć samochód z Trofeo, zostawić swoje auto, czy po prostu u nas, czy, czy na przykład jeżeli będziecie chcieli zrobić właśnie jakiś serwis i tak dalej, będzie jak najbardziej możliwość taka tutaj. E, więc, e, więc gdzieś tam cały czas jest ten rozwój, robimy coraz więcej fajnych rzeczy, co mi się niezmiernie podoba. E, I przede wszystkim będzie w końcu taka stała miejscówa, do której będziecie mogli też przyjść, napić się kawy, pogadać. E, także, także wszystko fajnie, bo aktualnie nasza, e, nasza dziupla jeden zero, nazwijmy to, e, która jest od zeszłego roku, też cały czas zostaje, będą dwie miejscówki i w Katowicach, i w Rudzie Śląskiej. Natomiast jak dobrze wiecie, w Katowicach dalej mamy remont generalny, który miał się skończyć w lipcu tego roku. Jak to dalej wyjdzie? Nie wiem. <laughs> Ponieważ z remontami są ciężkie tematy, aczkolwiek będą obydwie miejscówki, e, gorąco zapraszam. Zwłaszcza że tutaj właśnie w Rudzie Śląskiej dostojni dżentelmeni z Vintage Customs będą mieli teraz bardzo dużo miejsca, swoje działania, także będą na pewno jeszcze chętniej robić dla was te wszystkie zajebiste rzeczy, te wszystkie cudowne układy wydechowe, którymi się jaracie, jak wypożyczacie samochody z Trofeo, co mi się niezmiernie podoba. Więc bardzo, bardzo mnie to wszystko ogólnie cieszy, że się tak rozwijamy. Także ach, jak ja uwielbiam tą zimę. Także bardzo się cieszę, że tak to wszystko się fajnie układa. Zwłaszcza że ten nowy rok pod względem nowego wału i tak dalej nie będzie łatwy. Natomiast, natomiast my się nie poddajemy, ciśniemy cały czas do przodu. Także tak to wygląda, takie krótkie podsumowanie tego, co się działo w tym ostatnim okresie. E, bardzo was zachęcam do przede wszystkim zostawienia e, lajka właśnie u chłopaków z Vintage Customs, bo tak jak mówię, no, zacieśniamy naszą współpracę. I uwaga, co, co istotne, bo część osób, jeżeli chodzi o właśnie układy wydechowe i tak dalej, kieruje te zapytania do mnie. Słuchajcie, ja, ja, że tak powiem, tutaj w tym wszystkim moja rola będzie tak naprawdę taka, że będę, będę od strony konsultingowo-marketingowej, więc jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju zapytania, o wydechy i tak dalej, i tak dalej, kierujcie proszę od razu do chłopaków z Vintage Customs, bo tak mówię, zacieśniamy naszą współpracę, natomiast każdy dalej robi swoje, w pełni niezależnie można powiedzieć, e, więc ja nie zacznę się nagle zajmować wydechami, e, natomiast, natomiast po wszystkie zapytania związane dalej z Trofeo, z wyjazdami, bo to, na to też chcemy postawić w tym roku. E, możecie jak najbardziej kierować do nas, najlepiej na maila, bo tam nie tylko ja to w, przeczytam, tylko też e, wszystkie osoby od nas z ekipy. E, Także jeżeli macie jakiekolwiek pytania związane z Trofeo, to zapraszam do nas. Jeżeli pytania związane z Vintage Customs, to zapraszam do nich. No i co? Dzięki bardzo, że oglądaliście ten materiał. Jesteście świetni, zwłaszcza że widać, że cały czas ten ruch tutaj się zwiększa, budujemy coraz większą, fajniejszą społeczność. Także ja wam, ja was wszystkich jeszcze gorąco zachęcam do wejścia na trofeo kropka p l, abyście wzięli jakiś samochód dla siebie, bo jak widzicie, nawet kręcąc się gdzieś po okolicy, te samochody dają mnóstwo frajdy, można się e, świetnie pobawić. E, Zima, zima, że tak powiem, też jest pięknym okresem na to, żeby gdzieś pojechać, coś zobaczyć. E, także warto wziąć jakiś samochód dla siebie, spędzić fajnie czas. E, zapraszam jeszcze raz wszystkich na grupę Trofeo Entuzjaści Motoryzacji, gdzie właśnie jesteśmy my, chłopaki z Vintage Customs, chłopaki z Kurkosky Detailing, chłopaki z Fancy Work Cars i ogólnie ze wszystkich, z wszyscy ludzie, z którymi, że tak powiem, gdzieś tam e, jesteśmy zaprzyjaźnieni. E, no i oczywiście, tak jak wspomniałem, zachęcam do e, lajkowania chłopaków z Vintage Customs. I to tyle w tym materiale. Dzięki, widzimy się w następnym. Cześć!